Zgodnie z zapowiedzią zaczynamy robić bluzę z włóczki ombre. Tak jak już widzicie, moja bluza będzie z włóczki Alize Diva Ombre Batik. Jest to 100% mikrofibra i jest ona w ten sposób farbowana, że w środku jest prawie białe, ale z takim odcieniem niebieskiego, przechodzące w taki ładny gołębi, później niebieski, ciemniejszy, ciemniejszy, aż do granatu. W cyklu tych filmików pokażę Wam, jak zrobić od góry sweterek, żeby nie było widać tych przejść, żeby ładnie przeszło, że na górze mamy jasny, tak jak to pokazywałam w zapowiedzi, tylko że moja bluza jest w kolorze szarym, a teraz będę robiła z innego koloru. Przede wszystkim potrzebujemy na taką bluzę, mimo że ta bluza waży pół kilograma i wystarczyłyby dwa motki, to żeby ładnie wszystko zrobić, potrzebujemy 3 motków włóczki. Dlaczego? Wszystko zobaczycie, jeżeli będziecie chcieli sobie zrobić taką bluzę. Więc co potrzebujemy? Potrzebujemy włóczkę ombre Alize Diva. Ona jest w jednym motku 25 dekagramów. Ja mam 3 motki i potrzebujemy druty 3,5. Ja robiłam tą bluzę na drutach 3,5. Zapraszam i w kolejnym filmiku pokażę Wam, jak rozpoczynamy, jak zrobić taki kaptur i jak przejść stopniowo z koloru jasnego do koloru ciemnego, żeby otrzymać taką bluzę, jak widzieliście w zapowiedzi. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam do oglądania następnego filmiku.